Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. 11 kwietnia, 102 dzień roku. Do końca pozostało jeszcze 264 dni. Słońce wzejdzie o godzinie 6:06, zajdzie o 19:47. Dzień potrwa 13 godzin i 41 minut. Imieniny obchodzą Filip, Gemma i Leon. Uwaga, przysłowie. Jeśli w kwietniu pszczoły nie latają, to jeszcze długie chłody się zapowiadają. I drugie przysłowie. Ta urodzajna pszenica bywa, która w kwietniu przepiórkę przykrywa. A Słowianie świętowali w tym dniu wodnik wiosenny, czyli składano ofiary wodnikom, by nie zatapiały ludzkich siedzib. I swoje święto ma również radio. Jest to polskie święto radia, które upamiętnia uchwalenie w dniu 11 kwietnia 1923 roku dokumentu Opinia Zarządu Stowarzyszenia Radiotechników Polskich w sprawie wytycznych do ustawy radiotelegraficznej. Dzięki tej opinii 3 lata później powstało w naszym kraju radio. 11 kwietnia 1461 roku Jadwiga, żona Mikołaja Koleńskiego, sprzedaje wieś Tarnowa z łąką leżącą w pobliżu wsi Małe Prochy Mikołajowi Kosickiemu z Kosiczyna za 400 grzywien szerokich groszy. Jadwiga mogła być córką Janusza Tadera z Tarnowej. W wyniku transakcji z 1461 roku Tarnowa przeszła na własność Kosickich i w końcu XVI wieku występował w tej wsi Jan Tarnowski, syn Mikołaja Kosickiego.
11 kwietnia 1538 roku Mikołaj daje swemu stryjowi Piotrowi całe połowy Rakoniewic i Gościeszyna oraz 400 grzywien w zamian za wieś Wilkowo Polskie, część Osowej Sieni i Dębowej Łęki, które Piotr otrzymał po swym zmarłym bracie Wojciechu. W 1722 roku w dokumentach miejskich występuje bednarz Łukasz Żywiczka. Bednarz to taki rzemieślnik, który wykonywał beczki. A w 1729 roku cechmistrzem cechu społecznego został Łukasz Przykłocki. Cech społeczny to taki cech, który skupia rzemieślników, których było za mało, żeby utworzyć własny cech. Czasami byli to kowale, rzeźnicy, krawcy. 11 kwietnia 1778 roku parafię wilkowską wizytują władze kościelne. Pod posadzką świątyni znajdowały się krypty. Wizytacja wspomina o dwóch grobowcach. Jeden z nich znajdował się pod prezbiterium, gdzie grzebano plebanów zmarłych w Wilkowie, drugi pod nawą kościoła zawierał szczątki zmarłych patronów. Pleban to taki dzisiejszy ksiądz proboszcz. 11 kwietnia 1920 roku mieszkanka Gradowic napisała do gazety. Odpowiedź została zamieszczona w formie drukowanej. Nie znam imienia i nazwiska bohaterki tekstu, którego to odpowiedź znalazła się w tygodniku Praca. Nadzieja Gradowic, tak została nazwana bohaterka, autorka wcześniejszego listu. Wiesz, jakie było pierwsze moje wrażenie, gdym list twój otrzymała? Aj, aj, panienka zbytkuje, pieniądze na pachnidła wydaje. Dopiero gdym rozerwała kopertę, wydało się, że to te śliczne fiołeczki tak pachną. Dzięki za nie. Moje kochanie, mimo trudności się nie zrażaj, nie ustawaj w szukaniu sposobów trafienia do małych serc i przyćmionych umysłów. Gdy widzisz, że dzieci znużone jednostajną nauką, przerwij ją na chwilę. Zwróć ich uwagę na piękno przyrody.
Opowiedz coś króciutko o jakim ptaszku, pszczółce, kwiatku. Podpytaj o to dzieci i wyciągaj na słówko. Może same coś o tem powiedzą. Ucz kochać dzieła Boże i szanować. Taką odpowiedź zamieściła Gazeta Praca. 11 kwietnia 1943 roku ksiądz Jan Jazdończyk za zgodą niemieckich władz okupacyjnych odprawił w Wielichowie mszę świętą. Żeby odprawić mszę poza parafią, ksiądz musiał za każdym razem wystąpić o zgodę do starostwa powiatowego w Kościanie. Pozwolenie można było otrzymać tylko raz na kwartał. Kościół każdorazowo otwierał i zamykał niemiecki policjant. Klucze do świątyni przechowywane były na posterunku policji. Do obowiązków policjanta należało składanie pisemnych sprawozdań z podaniem ilości osób uczestniczących w nabożeństwie. Osoby biorące udział w takiej mszy świętej musiały wykazać się olbrzymią odwagą. Nie wiadomo, do czego spis z ilością mieszkańców służył władzom okupacyjnym.